Pachnie lasem.
Ach, pachnie grzybem, ale to nie od nas tym razem.
Czy to ja chyba, bo ja jestem z tej kategorii.
Nie.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Jest z nami człowiek, który zna się bardzo dobrze na grzybach, bo jest pasjonatem i znawcą tychże. Nazywa się Jarek Szafnicki, jest twórcą kanału Grzybofil, a obok niego Ola Juszkiewicz, nasza zwyciężczyni dziewiątej edycji MasterChefa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Zacznijmy od tego, w którym momencie powinniśmy zacząć zbierać które grzyby, bo sezon na grzyby rozłożony jest w czasie, więc Jarku, zrób nam takie wprowadzenie, kiedy ruszyć do lasu.
Teoretycznie przez cały rok jakieś grzyby się pojawiają, jadalne, nawet w zimie można je zbierać, choćby boczniaki, które są smaczniejsze, właśnie takie zbierane niż kupne ze sklepu.
Mhm.
Natomiast faktycznie, jeżeli mówimy o tych grzybach tego typu, które mamy tutaj, takich bardziej letnio-jesiennych, to te pierwsze, które się pojawiają bardziej w maju, już w czerwcu, bywają bardzo mocno zaczerwione, czyli mówiąc potocznie robaczywe.
Mhm.
Natomiast teraz już im jest zimniej, tym mniej zaczerwione one są, tym łatwiej o zdrowe okazy.
Mhm.
Więc jeżeli chcemy zbierać takie nierobaczywe, no to lepiej właśnie teraz.
To właśnie teraz. Olo, chciałabym poprosić najpierw o wykład, jak je suszyć. Zaczynamy od suszenia, bo chcemy je mieć przez cały rok w różnej formie.
Mhm.
O, Dorotko, pominęłaś pewien ważny etap, przepraszam, Olu, przygotowanie do suszenia.
Tak, właśnie chcę, właśnie chcę do tego nawiązać. Suszenie to jest chyba już po zapakowaniem taki efekt finalny, ale my te grzyby, słuchajcie, musimy jeszcze dobrze przygotować do tego suszenia. Przede wszystkim to, co zawsze mówili moi dziadkowie, grzyby, kiedy przyjadą do domu, muszą być absolutnie szybko wyjęte z koszyków. Grzybów też, myślę, też się zgodzisz, nie zbieramy do toreb plastikowych, tylko do
Tak, bo się zapocą.
Natychmiast robią się wilgotne.
przewiewnych koszyków, tak.
Tak.
I od razu je wyjmujemy. Też myślę, że się ze mną zgodzisz. Po co? Żeby ewentualnie, jeśli są jakieś robaki, to nie przeszły do tych zdrowych grzybów. I słuchajcie, bardzo, bardzo ważny etap, przygotowanie, oczyszczenie tych grzybów. Więc my, jak mamy sobie na przykład e, takiego grzyba z lasu, to musimy go oczyścić. Grzybów przed suszeniem absolutnie nie myjemy.
Nie myjemy, bo woda, woda nam utrudnia suszenie.
Nie dodawamy tej wody, tak? I też w, zabiera smak, tak? Po prostu potrzebujemy zwykły pędzelek, szczoteczkę, oczyszczamy je z piasku.
Czy Jarka zagnałaś do roboty?
Y
On tu miał opowiadać, a teraz widzę, że prace manualne
Tak.
To jest prawdziwy mężczyzna, ciężkiej pracy się nie
wykonuje.
Zostałem poinstruowany, żeby dzielić jedno z drugim, więc staram się to połączyć.
boi. Wszystkie ślim, ślimaki, e, robaczki, piasek, ściółkę, igły. To wszystko, słuchajcie, trzeba wyczyścić.
Wszystko musimy wyczyścić.
I tak jak mówię, nie myjmy tych grzybów. Ja wiem, że to jest pójście na łatwiznę, ale naprawdę nie myjmy. I jak mamy takiego grzyba, to trzeba go teraz przygotować już do suszenia.
Ale tu się zatrzymamy na moment, będziemy sobie skakać troszeczkę pomiędzy różnymi aspektami tego tematu, bo ja bym chciał jeszcze Jarka dopytać o jedną rzecz. Jest taki utarty pogląd, na którym ja też wyrosłem, że grzyby w zasadzie są bezwartościowe, że one odżywczo to one nic nie mają, ewentualnie do smaku, ale też nie za często, bo ciężkostrawne. Jaka jest prawda?
Tak, no to jest bardzo szkodliwy dla grzybów mit, ponieważ przeważnie badano je zawsze tak historycznie rzecz, rzecz ujmując pod kątem ich toksyczności. Dopiero od niedawna bada się ich właściwości prozdrowotne, lecznicze czy w ogóle odżywcze. Jak najbardziej mają bardzo dużo choćby witamin, cały szereg, cała paleta witamin z grupy B, bardzo ważny selen, którego brakuje nam w organizmach i który, o który jest w
I mają takie.
Mhm.
ogóle bardzo trudno w przyrodzie. Prawie nie ma go w roślinach, więc nie ma ich też w zwierzętach, które te rośliny jedzą, więc nie ma ich też w naszym organizmie, który je zarówno zwierzęta, jak i rośliny.
Mhm.
Natomiast grzyby sobie doskonale radzą z jego pozyskiwaniem z gleby, więc selen jest tutaj, proszę.
Białko? Białko jest w grzybach jakieś?
Białko też jak najbardziej jest, jest go kilkukrotnie mniej oczywiście niż w mięsie, natomiast jest pełnowartościowe, mniej trochę przyswajalne niż w mięsie, około trzydzieści procent, ale nadal jest to wartościowe białko, są wartościowe aminokwasy, które też są
Jest. Warto jeść grzyby.
I teraz
bardzo istotne, więc zdecydowanie.
Olu, grzyb ma kapelusz i nóżkę, czy inaczej przygotowujemy te części grzybów?
przeskakujemy znowu do Oli.
Powinno się, szczególnie jak mamy grzyb z, z dużą tą nóżką, żeby ją obciąć, dlatego że ją się suszy dłużej i zazwyczaj tą nóżkę ja co robię, to układam w maszynie albo jak suszę na samym dole.
Ta maszyna to suszarka do owoców, warzyw, grzybów między innymi, tak?
I tak, tam Tak, tak, ta maszyna to suszarka, jeszcze tylko powiem, bo to jest bardzo ważne, że taki grzyb nie nadaje się do suszenia. Grzyby trzeba pokroić na trzy pięciomilimetrowe plastry, tak?
Mhm.
E, tak samo nóżkę. Tak samo kroimy na plastry. E, no, to jest taki maks-, maksymalna średnica, to ja bym jeszcze rozcięła tutaj, słuchajcie, na pół.
Jarek pokroił na cienkie plasterki, taki idealny do suszenia.
Tak, tu bardzo ładnie widać, tak, tu bardzo ładnie widać, słuchajcie, jak mamy małą, małą na przykład korzonek, to może on zostać, ale jak faktycznie mamy większy, to oddzielmy ten korzonek od kapelusza, to przyspieszy nam po prostu suszenie.
Gruba noga.
I to jest idealny plaster, do, który nadaje się do naszego suszenia.
Na odciski. A teraz znowu skaczemy do Jarka i pytamy Jarka, po co w ogóle suszyć grzyby? Co to daje i dlaczego te grzyby, to ja zauważyłem, a nie jestem zbyt spostrzegawczy, te grzyby suszone pachną intensywniej niż świeże.
Są bardziej aromatyczne.
Tak, to jest faktycznie dość fascynujące, bo podczas suszenia właściwie wydziela się dopiero aromat, którego w ogóle by nie było, nie byłby aktywny bez tego procesu, więc jest to bardzo dobra rzecz i też jest to dosyć dobra dobry sposób na zachowanie wartości odżywczych grzybów.
Mhm.
O ile suszymy je w miarę niskich temperaturach, tu niestety granicą jest czterdzieści stopni, bardzo ciężko jest w takich warunkach suszyć.
Mhm.
Jest to, no właśnie, tak jak mówię, idealne dla ich zdrowotnych właściwości, ale trudno osiągalne. Natomiast tak, ten aromat wydobywa się zdecydowanie w trakcie suszenia dopiero. Około stu pięćdziesięciu związków zapachowych odkryto w grzybach, więc to jest cała paleta do obudzenia dopiero właśnie w trakcie
Mhm. Cały las.
Olu.
Ja jeszcze dodam od siebie, że jeszcze plus jest suszenia, że zajmują mało miejsca.
procesu.
A, to prawda.
Mhm.
Olu, teraz sposoby suszenia, bo często robimy to na świeżym powietrzu, w piekarniku.
Tak.
Ktoś, kto profesjonalnie lubi, ma taką maszynę jak ty, który
Ona nie jest droga też, taką maszynę można kupić za mniej niż sto złotych czasami.
Słuchajcie. Tak. Każdej metody są plusy i minusy. Tak jak Jarek powiedział, najlepiej grzyby znoszą suszenie w temperaturze do czterdziestu stopni. To możemy uzyskać praktycznie tylko i wyłącznie, jeżeli suszymy na powietrzu. Ja osobiście znam mało osób, które wracają do tej metody. To jest taka pierwsza metoda suszenia, konserwacji żywności, ale faktycznie ta metoda da nam, zagwarantuje, że ten smak jest jak najbardziej intensywny, jest bardzo wydobyty. Ale tutaj trzeba bardzo uważać, dlatego że trzeba mieć warunki przewiewne, tak? I um, ciężko jest zapanować też nad tą temperaturą i nad wilgocią.
wilgotnością
Bo żeby suszyć na powietrzu, my musimy sobie przygotować takie piękne warkocze grzybowe. I tutaj są właśnie cienko pokrojone plastry grzybów, wysuszone, wcześniej są nawleczone na sznurek. I tak jak pamiętacie, kiedyś nasze babcie, bądź jeszcze nawet nasi rodzice, tak, zazwyczaj na gankach albo na strychu.
wieszały w przewiewnych miejscach. Enkach.
Wtedy ta temperatura była odpowiednia i bardzo ważny jest przewiew. Możemy, słuchajcie, suszyć również na kaloryferze. I słuchajcie, tu zawsze się mówi, no pokrój grzyby, połóż na, na papier do pieczenia i połóż na kaloryfer. No nieprawda, bo na przykład według mnie taki papier nie nadaje się. To jest papier do pieczenia, ale ten papier do pieczenia to nie jest sam papier, tylko jeszcze jest ta wyściółka plastikowa, tak? Tutaj do tego potrzebujemy papier przewiewny, jak gazeta, jak pergamin, bo musi, musimy po prostu zrozumieć, że musi być
Musi być ruch powietrza,
Mhm.
cyrkulacja powietrza.
bo inaczej nam spleśnieją.
Oczywiście, albo jak położymy na takim papierze i na kaloryfer, to z tej strony nam się wysuszy, a z tej strony będzie wilgotny i zajdzie pleśń, bo grzyb też się poci, on pracuje, prawda?
No i znowu piłka do Jarka. Jarku, powiedz, a jakbyśmy w piekarniku suszyli takie grzyby, to ma sens? Bo piekarnik ciężko jest chyba wycyrklować tak, żeby on miał odpowiednią temperaturę.
Tak, piekarnik zazwyczaj na wyższych temperaturach faktycznie operuje niż to jest no właśnie dobre dla zachowania tych najbardziej zdrowotnych właściwości grzybów. Ale jak najbardziej jest to metoda
Mhm.
Z piekarnikiem, słuchajcie, jest taki problem, że faktycznie to jest metoda, którą każdy może zastosować w domu, wyłożyć sobie no, albo na blaszkę, albo na taką kratkę.
możliwa, ma to sens oczywiście.
Tylko słuchajcie, z piekarnikiem jest taki problem, są dwa problemy. Musi być do czterdziestu stopni, to jest osiągalne, niektórzy nawet do pięćdziesięciu suszą, ale bardzo długie, piekarniki e, pobierają bardzo dużo energii.
Mhm.
Poza tym właśnie, musi być termoobieg z uchylonymi drzwiczkami.
Chyba trzeba uchylić drzwiczki, prawda?
Nie każdy piekarnik pracuje przy uchylonych drzwiczkach,
Przeotworzyć.
Mhm.
więc to często w ogóle się wyklucza. Na...
Proszę.
Najłatwiej, słuchajcie, naprawdę w dzisiejszych czasach najłatwiej jest zaopatrzyć się w suszarkę. Teraz w ogóle są też bardzo nowoczesne suszarki, które suszą na podczerwień, żeby jeszcze zmniejszyć tą temperaturę i jak najbardziej zachować te składniki odżywcze.
Mhm.
I jeżeli chodzi o suszarkę, to ona ma, słuchajcie, warstwy. I tutaj to nie jest tak, że gdzie my wyłożymy, tam się będzie suszyło. E, te warstwy też musimy znać swoją suszarkę, bo bardzo często te suszarki starej generacji potrafią wysuszać przy dnie albo więc przy, wręcz przypiekać, więc my musimy sobie, słuchajcie, te warstwy z grzybami obracać co
Mhm.
Wracać
Rotować.
parę godzin. czterdzieści pięćdziesiąt stopni maksymalnie. Na sam dół jest najlepiej właśnie układać takie korzonki. I tutaj, słuchajcie, jeżeli chodzi o suszarkę, możecie śmiało obok siebie układać, bo zobaczycie, że za parę godzin to zmniejszy objętość, tak?
O połowę.
Pozbędziemy się prawie dziewięćdziesiąt procent wody.
wody,
Więc na dół em, korzonki i możemy też cyrklować tymi korzonkami na dole, żonglować.
żeby się regularnie wysuszył.
Panie Korzonek,
Tak? A na górę, słuchajcie, kapelusze i też sobie żonglujemy tymi kapeluszami.
ostatnie pytanie jeszcze, Jarku, do ciebie. Jakie grzyby suszyć, a jakich nie? Bo wyobrażam sobie, że takie grzyby mocno śluzowate typu maślaki to się będą średnio nadawać do suszenia.
Tak, te bardziej mokre są faktycznie trudniejsze z reguły do wysuszenia, natomiast teoretycznie możemy suszyć wszystkie oczywiście, zależy od tego, jaką temperaturę im damy, jaką ich potraktujemy.
Tylko pytanie, po jakiego grzyba?
No właśnie.
I jeszcze, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, przechowywanie tych grzybów.
<laughs> Można, ale czy warto? Tak.
Czyli
Przechowywanie tych grzybów bardzo kluczowe w tym całym naszym procesie, żeby, żeby ta praca nie poszła na marne. Przechowujemy najlepiej w szczelnie zamkniętych pojemnikach. Świetnie do tego sprawdzą się słoiki, tylko jest warunek taki, żeby były przechowywane w suchym i ciemnym miejscu.
szklanych najlepiej,
Możemy, słuchajcie, również torebki papierowe, fajne, bo cały czas jest cyrkulacja powietrza, ale jest ryzyko dostania się insektów, więc warto do takich torebki sobie na przykład dorzucić liść laurowy albo trochę pieprzu, żeby odstraszyć te potencjalne insekty.
Kiedy państwo myśleli, że rozprawiliśmy się już z tematem grzybów, ha, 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 nic bardziej mylnego. Do tej pory je suszyliśmy, a teraz zrobimy coś niesamowitego, a mianowicie je zamrozimy. Mniej oczywisty sposób.
Tak. E,
które nadają się, Jarku, do zamrożenia, które nie.
Ważne jest, żebyśmy sobie określili, co chcemy potem z nimi robić, bo niektórych grzybów po prostu nie warto suszyć, bo szkoda. Jeżeli chcemy je później przetworzyć w sposób taki, że poddamy je obróbce cieplnej, to dobrze nie suszyć na przykład kurek, a przynajmniej, a przepraszam, tu mówimy o mrożeniu,
Mhm.
Mrozić, mrozić, tak.
mrozić, mrozić, nie, nie mrozić kurek, ponieważ kurki wymagają wstępnego obgotowania. Przez co też tracimy część ich składników odżywczych, więc jest to po prostu szkoda wielka, chociaż wiem, że Ola ma na to swój sposób, mianowicie obsmażenie najpierw kurek.
Mhm.
Tak, właśnie musimy się zastanowić, co my chcemy dalej z tymi grzybami zrobić. I faktycznie,
No zjeść, jak to?
Zrobić sos na przykład. Czyli co, mam je obsmażyć, przygotować już tak jak do sosu?
w... słuchajcie, tak jak właśnie mówiliśmy, nie każde grzyby nadają się do mrożenia. Te bardziej wodniste, jak na przykład do suszenia, te bardziej wodniste jak maślaki, właśnie jest lepiej zamrozić.
Mhm.
Kurki, oprócz tego, że można wysuszyć, też można zamrozić, ale kurki potrzebują pewnego myku, dlatego że kurki po rozmrożeniu potrafią być gorzkie. Więc z kurkami postępujemy tak, że em, można je obgotować, co mi właśnie wczoraj zdradziła moja ciocia, że jest patent, żeby szybko obgotować kurki. Wrzucić ją, wrzucić je na małą ilość em, wody gotującej, zagotować, wyjąć, odcedzić, wysuszyć i dopiero mrozić.
Zaraz, zaraz, ja tu potrzebuję precyzji, bo ja tutaj uważnie słucham, potem źle zrobię.
Proszę.
Co to znaczy obgotować? Znaczy wrzucić na
No właśnie mówię.
Na krótko.
chwilę? Na ile?
Gotujesz wodę w garnku, niewielką ilość wody, dlatego że kurki i tak puszczą dużo wody, więc po co oddawać ten smak do wody?
Dobrze. Ale nie gotujemy ich tak, żeby były miękkie.
Do wrzątku wrzucamy, czekamy, aż się ponownie woda zagotuje i je odcedzamy.
Okej.
Taki jest proces.
Potwierdzasz?
Tak, chociaż to rozwiązanie oczywiście ma wady i zalety, ponieważ tracimy właśnie wartości odżywcze,
Bo tracimy te wartości odżywcze.
Ale jest na to sposób.
natomiast jest sposób. Część wartości można właśnie zachować inną metodą.
Jak?
Obsmażamy kurki, po prostu rzucamy je na masło zwykłe bądź klarowane, nawet można dodać trochę cebulki, przygotować sobie taki gotowy pakiet na przykład do
Tak.
Mm.
sosu, do zupy, do pierogów, do wszystkiego,
Albo do zupy.
I to potem zamrozić jak najbardziej.
podsmażyć i, i zamrozić.
A
No dobrze, to jeszcze jakie możemy mrozić, żeby nie...
jakie grzyby w sensie, tak?
Tak, nie, nie stracić.
Najbardziej aromatyczne powiedziałbym, ponieważ w mrożeniu co prawda zachowujemy wszystkie składniki odżywcze grzybów, natomiast tracimy ich aromat. On się po prostu nie ma jak wydzielić, są de- dezaktywowane te czynniki, które...
Czyli jak chcemy zrobić sos, to raczej zamrozić, ale jak chcemy zrobić na przykład bigos, żeby ten grzyb oddał trochę...
To suszone.
Wysuszyć. Mhm.
Geniusz.
Wracam do, zamroż- do zamrożenia. Borowiki, tak?
Jak najbardziej, tak. Te najbardziej aromatyczne, bo tak czy inaczej one troszkę stracą aromatu, więc warto unikać tych mniej aromatycznych, które w ogóle by go mogły potem nie mieć.
Podgrzybki.
Dorotko, czy możemy już przejść do technologii mrożenia?
Właśnie, do maszyny.
Masz specjalną maszynę do zgrzewania torebek foliowych.
Tak, bo słuchajcie, bo jakby proces mrożenia, tak jak proces suszenia też jest bardzo ważny. Nie mrozimy, już teraz mam nadzieję, że coraz mniej osób mrozi żywność w takich zwykłych foliówkach. One się nie nadają do mrożenia.
Nie.
My musimy grzyby też przygotować do mrożenia i na przykład, jeżeli mamy na przykład takie małe grzyby, to je śmiało możemy wrzucić do jednego pojemnika i zamrozić. Jak na przykład wiemy, że chcemy zrobić sos, to warto na przykład takie podgrzybki sobie pokroić na plastry. Można je grubsze właśnie, najlepiej, żeby one były grubsze.
Ale grubsze niż w przypadku suszenia?
E, można je wstępnie e, przymrozić, czyli wykładamy je na tackę, wkładamy do zamrażarki na e, godzinę, półtorej, potem do torebki i je zamykamy. Wtedy też unikniemy, że one nam się połamią.
Okej. Czyli takie grzyby przymrożone, one będą twardsze i łatwiej je sobie poukładamy.
E, zachowaj, chodzi o to, że zachowają swój kształt.
Swój kształt.
Okej.
E, zawsze wybieramy odpowiednie e, torebki do mrożenia bądź naczynia, muszą one być odporne na mróz. I słuchajcie, grzyby są bardzo łatwe do poparzenia tak zwanym mrozem.
E, jeżeli na przykład je źle przygotujemy, źle zamrozimy, torebki będą nieszczelne, wejdzie tam woda, wejdzie tam mróz i one będą tak zwane poparzone mrozem.
Mhm.
Grzyby są jak gąbka, wchłoną każdy zapach, każdą wodę. Dlatego bardzo dobrym, słuchajcie, rozwiązaniem jest zgrzewarka próżniowa. E, takie grzyby możemy mrozić właśnie w całości. Możemy sobie, zobaczcie, tutaj rozłożyć na plastry i po prostu sobie mniej
Mniej miejsca zajmują, super.
I ta,
miejsca i my sobie robimy takie pakieciki gotowe już potem do sosu.
I ta maszyna wysysa powietrze, zanim to zgrzeje, tak?
Tak, tam ma... Właśnie i tutaj dzięki temu, że nam to wysuszy powietrze, to my mamy pewność, że te grzyby nie będą poparzone tym mrozem.
O, genialne.
I to jest bardzo, bardzo łatwy proces, bardzo szybki. Tutaj po prostu mi się będzie wysysać te powietrze, potem ta torebka to zgrzeje.
Żywe.
Ale mam pomysł, ale mam pomysł. Będę się tak pakował na wyjazdy. Będę skarpetki tak mroził.
Są takie maszyny do pakowania też.
Potem są. I to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo wygodne zapakować właśnie grzyby w takie pakieciki próżniowe i potem do zamrażarki i zobaczcie, one zajmują bardzo, bardzo mało miejsca
Są?
I mamy porcję.
i to jest bezpieczne. Tak.
Jak ty, Jarek, suszysz czy yy, mrozisz?
Jarku. W ogóle jakie ty lubisz grzyby, bo ty jesteś
Raczej
Właśnie.
specjalistą, więc chcemy się dowiedzieć czegoś.
lubię bardziej, tak, bardziej zbierać faktycznie. Nie jestem aż takim maniakiem pod kątem jedzenia, jak jestem pod kątem zbierania, ale oczywiście tak, cenię grzyby zarówno za smak, jak i wartość, wartości odżywcze.
I to jest bardzo ciekawe powiedzieć, że borowiki są lekkostrawne na przykład.
No i tutaj właśnie można różnie to podzielić. Tak, borowiki szlachetne tak, można jeść na
Tak?
Możemy jeść właśnie.
surowo, tak samo jak kurki, dlatego możemy sobie ewentualnie darować, jeżeli chcielibyśmy się skupić na wartościach odżywczych. Mrożenie kurek, trochę szkoda, one mają olbrzymią ilość witaminy D chociażby. Co też ciekawe, można zwiększyć ilość witaminy D w grzybach, nawet już zebranych, a nawet kupnych, nawet w pieczarkach, wystawiając ich je na słońce choćby na piętnaście minut.
Aha.
A to ciekawe.
A powiedz jeszcze o jednej rzeczy, gdzie zbierasz grzyby, bo specjaliści oczywiście mają swoje zagajniki i tam nie zdradzają tych swoich terytoriów, ale tak ogólnie, jakbym ja teraz
Regiony.
Ja też sobie na pewno znalazłbym jakieś odpowiednie miejsce w miarę blisko, tak żeby transport nie
chciał się na przykład wybrać, to gdzie?
A, czyli nie zdradził, ale nie zdradził.
musiał być tutaj wyjątkowo daleki. Ale tak, oczywiście chętnie sprzedam swoje miejsca, <laughs> tym bardziej, że mam w różnej części, w różnych częściach Polski, bo staram się podróżować właśnie w różnych częściach kraju, tak żeby najciekawsze gatunki znaleźć.
Mhm. A co cię, co cię tak ekscytuje w zbieraniu grzybów? Bo mówisz, że niespecjalnie lubisz je jeść, ale lubisz je zbierać. To trochę jak człowiek, który wędkuje i potem wypuszcza
To już tak.
Spacer.
rybę.
Tak, trochę od dziecka właściwie tak już miałem, że Królestwo Grzybów jakoś mnie zafascynowało. Sam fakt, że coś wyrasta z ziemi w różnych kolorach, w różnych kształtach. I teraz właściwie coraz więcej się też o grzybach dowiadujemy. Wbrew pozorom to jest bardzo mało zbadane królestwo pod kątem naukowym, więc nie jest nawet trudno
Mm. Ciekawe.
Część, le- składniki leków przecież.
odkryć, odkryć coś nowego.
Czyli mamy pana od zbierania, mamy pana, panią od jedzenia.
Ja, ja tylko pani od jedzenia chciałabym o jednej rzeczy poprosić.
Bardzo proszę.
Poproszę o proszek grzybowy, którego używam w kuchni i który uważam za genialne absolutnie rozwiązanie.
Mhm.
Od rana pachnie w całym studio. To jest właśnie, to jest na przykład, to są zmielone grzyby suszone, to są podgrzybki.
Zmielone grzyby suszone, tak?
I w ogóle jeszcze bardzo ważna informacja, e, grzybów suszonych nie mrozimy, absolutnie.
Mhm.
Tak jak mówiłam, są jak gąbka.
Tak.
Grzyby suszone, oprócz tego, że możemy wysuszyć, możemy już je wstępnie To jest tak zwany puder grzybowy. I to jest puder z podgrzybków. E, taki puder ma bardzo dużo aromatu i jego te, trzeba też szczelnie przechowywać, na przykład w słoikach, w ciemnym miejscu. Świetny też puder, na przykład z suszonej kani. Bardzo polecam. Kanie nie są aż tak bardzo popularne. E, oprócz tego, że zrobimy z nich kotlety schabowe, to bardzo polecam je wysuszyć i zrobić z nich puder.
Słynny schabowy z grzybów, tak.
Puder świetny z podgrzybów, świetny z borowików i tu już jest gotowy produkt do sosów, do zup.
Do zup. Genialne.
Naprawdę, nawet, nawet do risotto na górę posypać takim pudrem grzybowym.
Smak umami w środku.
E, świetne danie i zarówno puder grzybowy, jak i suszone grzyby nawet dwa trzy lata w dobrze e, szczelnych, zapakowanych pojemnikach nawet trzymają.
Mm. I masełko grzybowe można też zrobić z tego.
Tak, tak,
Pyszne. Szanowni Państwo,
O.
tak.
bardzo Wam dziękujemy za grzybowy dyżur dzisiaj. Bardzo nam było miło Państwa gościć.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.